Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałem poopowiadać Państwu o podstawowych zasadach sporządzania przypisów bibliograficznych w pracy dyplomowej czy magisterskiej. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że nauczenie się sporządzania przypisów jest podstawą pracy naukowej, jest podstawą warsztatu naukowego, jest też podstawą oceny takiej pracy. Recenzent i promotor oceniają przede wszystkim, czy student, magistrant, dyplomant potrafi redagować pracę dyplomową zgodnie z zasadami ogólnie przyjętymi. Są różne metody, proszę Państwa, sporządzania przypisów. Ważne, żeby w pracy sporządzać przypisy w sposób jednolity. Sam styl przypisów bibliograficznych już nie jest tak istotny. No my oczywiście będziemy sporządzać przypisy według stylu, który ja Państwu tutaj zaproponowałem. Ogólna zasada, proszę Państwa, jest taka, że wszystko, co Państwo napiszecie w pracy dyplomowej czy magisterskiej, powinno być udokumentowane, powinno być opatrzone odpowiednim przypisem. I teraz po pierwsze, jeżeli cytujemy jakieś dzieło dosłownie, to tę część tekstu bierzemy w cudzysłów. Jeżeli nie przytaczamy dosłownie, to cudzysłów nie jest konieczny, ale również na końcu zdania czy na końcu akapitu powinniśmy zapisać przypis. Powinniśmy umieścić przypis. Wszystko, co nie jest opatrzone przypisem bibliograficznym, przyjmuje się, że autor wymyślił samodzielnie. Zatem rada jest taka, aby zadbać o to, proszę Państwa, że na każdej stronie, żeby był przynajmniej jeden, dwa przypisy. Przypisy umieszczamy na końcu zdania lub też na końcu akapitu. Jeżeli Państwo decydują się na niezamieszczenie przypisu bibliograficznego w jakiejś partii tekstu, trzeba dokładnie przemyśleć, czy to rzeczywiście żeśmy sami napisali ten tekst, czy to jest nasza myśl, jakieś nasze zdanie, żeby później nie być posądzonym o plagiat. Przygotowałem dla Państwa materiały, które Państwo zresztą już znają w większości. Przede wszystkim są to wytyczne prac, pisania pracy dyplomowej i magisterskiej umieszczone zarówno na kursach na Moodle'u, jak i na mojej stronie internetowej. W tych wytycznych zasady sporządzania przypisów w aktualnej wersji wytycznych znajdują się na stronie 14. Dodatkowo zamieszczam Państwu na Moodle'u też prezentację, którą tutaj pokazuję w filmie. No i to wideo, mam nadzieję, że też będzie podlinkowane i dostępne dla osób, które chciałyby sobie przybliżyć jeszcze podstawowe zasady, dla których te wytyczne pisane są nie do końca być może jasne. Zatem zaczynamy, proszę Państwa. Jeszcze raz powtórzę tytuł dzisiejszego wirtualnego naszego spotkania: Podstawowe zasady sporządzania przypisów, podtytuł Cytowanie dzieła po raz pierwszy. Proszę Państwa, w tej prezentacji chciałem Państwu omówić 7 takich podstawowych rodzajów źródeł naukowych, z których Państwo będą zapewne korzystali. Widzicie je Państwo tutaj na slajdzie. Pierwszym z tych źródeł są to książki. Książki, proszę Państwa, mogą być autorskie lub wieloautorskie, to znaczy mogą mieć jednego autora lub wielu autorów. Przy każdym rodzaju źródła zamieszczam Państwu przykład, w sensie zamieszczam link do przykładu, mogą sobie Państwo pościągać czy posprawdzać, co jest pod tym linkiem. Tutaj akurat to, co widzicie Państwo na slajdzie, to jest link do książki naszej, która jest w całości dla Państwa dostępna w Open Access, tak zwanym trybie Open Access, czyli w całości bez dodatkowych opłat. Proszę Państwa, chciałem też Państwu pokazać, w jaki sposób zamieszcza się przypisy w Wordzie, bo być może nie dla wszystkich jest to jasne, więc może teraz przejdziemy sobie na Worda, a później wrócimy tutaj do prezentacji. Przygotowałem dla Państwa plik z odrobiną tekstu, zredagowany plik według wytycznych, czyli czcionka 12, półtora odstępu pomiędzy wierszami, czcionka Times New Roman. I teraz, proszę Państwa, tak jak powiedziałem, przypisy zamieszcza się na końcu zdania albo na końcu akapitu. Widzę, że to się jeszcze ładuje. Miejmy nadzieję, że zaraz Państwo zobaczą tego Worda.
Może zanim się to załaduje, to jeszcze tu Państwu poopowiadam. Czasami można się spotkać, proszę Państwa, z sytuacją, kiedy przypisy są zamieszczane w środku zdania. Ja nie stosuję takiej zasady, proszę Państwa, zresztą myślę, że w pracy dyplomowej czy magisterskiej nie ma takiej potrzeby. Zamieszczamy przypis na końcu zdania, czy też na końcu akapitu. No i teraz, żeby zamieścić przypis w Wordzie, klikamy na końcu zdania, zamieszczamy tutaj kursor. Potem przechodzimy do zakładki na górze okna, do zakładki odwołania. Następnie wybieramy opcję wstaw przypis dolny. My będziemy używali przypisów dolnych. Kursor przechodzi na dół strony i tu zamieszczamy właśnie przypis do odpowiedniego źródła. Tak jak pokazałem Państwu przed chwilą na prezentacji, tym pierwszym rodzajem źródła jest książka. W tym przypadku zaczynamy od imienia, nazwiska. Dokładniej mówiąc, wstawiamy pierwszą literę imienia, kropka, później piszemy nazwisko, przecinek, spacja, znowu drugi autor, kropka, nazwisko, przecinek, spacja i tytuł książki, przecinek, spacja, tutaj zamieszczamy wydawcę, przecinek, spacja, następnie umieszczamy miejsce wydania, spacja, data, czy dokładniej rok wydania, przecinek i strona, literka S, kropka i strona, do której się dokładnie odnosimy. Tak to wygląda. W jednym przypisie, proszę Państwa, można zawrzeć więcej niż jedno źródło. Gdybyśmy chcieli tak zrobić, to po numerze strony pierwszego przypisu robimy średnik, spację i piszemy drugie źródło. To źródło oczywiście może być inne, może to być czasopismo, może to być strona internetowa i tak dalej. Także tak to, proszę Państwa, wygląda. Gdybyśmy chcieli następny przypis zamieścić, to oczywiście klikamy w odpowiednim miejscu, załóżmy na końcu drugiego zdania, znowu robimy wstaw przypis dolny i zamieszczamy inne źródło. I tak dalej, i tak dalej. Także tak to, proszę Państwa, wygląda w Wordzie. Przełączę się teraz z powrotem na prezentację.
Wracamy do slajdu. Jeszcze raz powtórzę. Pierwsza literka imienia, kropka, nazwisko. Jeżeli jest więcej autorów, no to podobnie. Znowu pierwsza literka imienia, nazwiska po przecinkach. I teraz po przecinku tytuł, przecinek, spacja, wydawnictwo, przecinek, miejsce wydania. Tu błędnie jest przecinek zrobiony, zaraz go wymarzymy. Nie wiem, czy mi się uda wymazać, no nie. W każdym razie tutaj nie powinno być przecinka, proszę Państwa. Rok wydania, o tak jak tu, ale przepraszam. Przecinek i strona, tak? Drugi rodzaj źródła to rozdziały w książkach. Rozdziały w książkach pod redakcją. Co to znaczy? To znaczy, proszę Państwa, że mamy też książki, gdzie każdy rozdział ma innego autora, a dodatkowo książka posiada jeszcze redaktorów, jednego redaktora czy redaktorów. W tym wypadku zasady cytowania są nieco inne. Tu też zamieściłem Państwu źródło do naszej książki pod redakcją, którą też Państwo mogą sobie ściągnąć i zobaczyć, jak to wygląda. Wówczas zaczynamy, proszę Państwa, od zacytowania autorów rozdziału. Po przecinku dajemy tytuł rozdziału. Dalej, i tutaj może posłużę się kolorem, dalej zamieszczamy, proszę Państwa, łącznik w postaci literki W z dwukropkiem w nawiasie kwadratowym. Następnie zapisujemy redaktorów i taki łącznik w postaci red z kropką w nawiasie, przecinek, dajemy tytuł książki całej. Przecinek, dajemy wydawnictwo, przecinek, miejsce wydania, rok wydania, przecinek i dopiero stronę. Przechodzimy do następnego źródła. Następny rodzaj źródła to artykuły w czasopismach naukowych. Też zamieściłem Państwu linka do przykładowego artykułu naszego. Można sobie ściągnąć, zobaczyć. Artykuły w ogóle są bardzo popularnym rodzajem źródła. Wiele czasopism udostępnia swoje zasoby w tak zwanym wolnym dostępie, także nie trzeba za nie płacić. Dodatkowo jeszcze są dostępne online w internecie, więc bez wychodzenia z domu mamy możliwość zapoznania się z dorobkiem naukowym opublikowanym w czasopismach. W tym wypadku zasady są następujące, zasady cytowania są następujące, proszę Państwa. Cytujemy najpierw autorów, potem cytujemy tytuł artykułu, następnie po przecinku w W cudzysłowie dajemy tytuł czasopisma, nazwę czasopisma. Pamiętamy, że nazwa czasopisma to nazwa własna, czyli zaczynamy dużymi literami. Każdy człon tej nazwy, potem dajemy rok wydania konkretnego, który nas interesuje, do którego się odnosimy. Następnie przecinek, numer. Po przecinku dajemy stronę i tutaj, jeżeli się odnosimy do konkretnej strony, no to jedno, a jeżeli chcemy na przykład zacytować całość, bo powiedzmy w jakimś tam artykule Jan Kowalski opisał teorię taką i taką, no to możemy dać przypis ze stronami do całego artykułu, tak jak ja tutaj zrobiłem. I teraz nowoczesne czasopisma, proszę Państwa, dodają jeszcze taki jeden znacznik, dodają numer DOI, jest to elektroniczny identyfikator konkretnego dzieła, konkretnego artykułu. Więc jeżeli artykuły, z których Państwo korzystają, są opatrzone w DOI, w numer DOI, to też dodatkowo dodajemy ten numer na końcu przypisu, tak jak ja to tutaj zrobiłem. Kolejny rodzaj źródeł to strony internetowe, chętnie wykorzystywane przez studentów. Dbajmy o to, proszę Państwa, żeby tych źródeł nie było, tego rodzaju źródeł nie było za dużo, a jeżeli już, to korzystajmy z oficjalnych stron internetowych, ze stron internetowych instytucji rządowych, samorządowych, międzynarodowych, czy też ze stron takich wiarygodnych, prowadzonych na przykład przez naukowców, przez jakieś think tanki, czy jakieś stowarzyszenia, fundacje tego typu. Natomiast unikajmy jakichś stron takich nieznanego autorstwa, nieznanego pochodzenia, prawda? Zasada cytowania jest podobna jak wszystkie inne źródła, cytujemy z jednym wyjątkiem. Tutaj zamieściłem Państwu linka do konkretnej strony internetowej. Cytujemy ją w taki sposób, zobaczcie Państwo, dajemy autora najpierw po przecinku, potem zamieszczamy tytuł po przecinku, dajemy adres strony internetowej, pełny adres strony internetowej i następnie w nawiasie na końcu dostęp, dwukropek i datę dostępu, to znaczy datę oznaczającą dzień, w którym żeśmy widzieli coś tam na stronie. Wiadomo, strony internetowe często się zmieniają, czasami znikają, zatem dajemy datę dostępu. Inny rodzaj strony internetowej na następnym slajdzie to jest strona internetowa Narodowego Banku Polskiego. Nie zawsze artykuły umieszczone na stronie internetowej mają autora.
Zatem tutaj autorstwo przypisujemy instytucji. No i strona, której Państwo tutaj widzicie link na slajdzie, strona do artykułu o polityce pieniężnej. Zacytowana powinna być w następujący sposób. Dajemy NBP na początek jako autorstwo, jako instytucję, jako autora. Po przecinku zamieszczamy tytuł artykułu, czyli polityka pieniężna, i po przecinku pełny adres do strony internetowej. I na końcu dajemy w nawiasie dostęp i datę dostępu. Kolejny rodzaj źródła to akty prawne, czyli ustawy, zarządzenia, rozporządzenia. Tutaj zaczynamy cytowanie, proszę Państwa, od przytoczenia pełnej nazwy aktu normatywnego. W tym wypadku zobaczcie, ustawa z dnia 20 marca 2009 o bezpieczeństwie imprez masowych. Dajemy przecinek, następnie dziennik ustaw, czyli rodzaj dziennika urzędowego, w którym zamieszczony został ten dany akt prawny. Dziennik ustaw, spacja, rok tego dziennika ustaw, przecinek, jeżeli jest to numer, w aktualnych dziennikach ustaw już nie ma numerów, także tutaj akurat był numer, spacja, po przecinku dajemy pozycję. Możemy też dodać odniesienie do konkretnego artykułu, czy też punktu, tak jak ja to zrobiłem, ale to ostatnie nie jest konieczne. Jako że akty prawne często się zmieniają, proszę Państwa, więc możemy też stosować taką praktykę, że będziemy cytowali tekst jednolity danej ustawy. W tym wypadku, zobaczcie, najpierw następuje nazwa ustawy, potem po przecinku stosujemy t.j. Oznaczające tekst jednolity. Potem mamy spację, dziennik ustaw, kropka, spacja, 2019, przecinek i tu po spacji znowu pozycja. I tak to, proszę Państwa, wygląda, jeżeli chodzi o akty prawne. Następny rodzaj źródła, który tutaj chciałem Państwu krótko omówić, to hasła z encyklopedii, słownika czy leksykonu. Tutaj zamieściłem Państwu link do leksykonu wiedzy politologicznej, w którym opracowałem kilka haseł. W tym wypadku zasada, proszę Państwa, jest taka jak w pracy zbiorowej. To znaczy najpierw przytaczamy autora hasła, potem nazwę hasła, potem łącznik, tak jak w pracy zbiorowej w postaci w, dwukropek w nawiasie kwadratowym, no i redaktorów danego leksykonu, słownika z następnym łącznikiem red, czyli tak jak w pracy zbiorowej, nazwa leksykonu, czy encyklopedii, czy słownika, wydawnictwo, później miejsce wydania, spacja, rok wydania, przecinek, no i strona.
Bardziej dokładne, proszę Państwa, dane dotyczące cytowania tego typu rzeczy znajdziecie Państwo w wytycznych, bo są różne rodzaje tych słowników, leksykonów, encyklopedii, więc odsyłam Państwa właśnie do naszych wytycznych. I ostatnia pozycja, na którą warto zwrócić uwagę, proszę Państwa, to raporty. Tutaj akurat przytoczyłem Państwu, zamieściłem Państwu linka do raportu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji o stanie bezpieczeństwa państwa. Ten raport akurat nie posiada ani redaktora, ani autora i w tym wypadku trzeba potraktować jako autora czy redaktora instytucję. Tutaj w tym wypadku instytucja to Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Skrót nazwy tej instytucji jako pierwszy, potem po przecinku zamieszczamy nazwę raportu, tytuł raportu, potem po przecinku w tym wypadku adres pełny do strony internetowej, na której znajduje się dany raport i na końcu mamy też dostęp, tak jak do konkretnej strony internetowej. To na tyle, proszę Państwa, dziękuję za uwagę i do następnego spotkania.